Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek o wakacjach. Wielkanoc za pasem, a na turystycznej mapie Europy zajdzie ważna zmiana, podobna do tej, która rok temu wykreśliła, przynajmniej na razie, z listy docelowej jeden z najpopularniejszych kierunków dla polskich turystów. Cóż takiego się zmieni? To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy. Strefa Schengen to międzyrządowy projekt państw Unii Europejskiej. To ta jej część, po której można podróżować bez żadnych kontroli na granicach wewnętrznych. Polska należy do tej grupy od końca 2007 roku. To znaczy, że po wjeździe do kraju, na przykład od wschodu, można dojechać aż nad Atlantyk bez zatrzymywania się na granicznych rogatkach. To dlatego, że państwa wchodzące do Schengen ufają sobie nawzajem i zakładają, że każde z nich na swojej zewnętrznej granicy z krajami spoza Unii Europejskiej, w tym na granicach na lotniskach, zrobi wszystko, co potrzebne, by zatrzymać nielegalną imigrację. Bo wjazd do któregokolwiek z tych krajów oznacza swobodny wjazd do wszystkich pozostałych. Tak zwana wiza Schengen, uzyskana w polskim konsulacie gdziekolwiek na świecie, uprawnia do wjazdu na przykład do Hiszpanii czy Holandii, czy gdziekolwiek indziej w Europie. Polska należy do grupy Schengen od 2007 roku. Od tamtego czasu pilnuje swoich granic w imieniu całej grupy, a jej obywatele jadą z Lublina do Lizbony bez kontroli. To wielkie ułatwienie dla transportu międzynarodowego, bo likwiduje kolejki tirów na granicach wewnętrznych, skraca czas dostaw i oszczędza pieniądze, ale to też potężny napęd dla turystyki. By pojechać na wczasy do Grecji, polski turysta nie potrzebuje żadnego międzynarodowego dokumentu. Wystarczy na wszelki wypadek dowód osobisty, który i tak każdy dorosły ma, czyli wygoda level master. Ale nie dla wszystkich. I teraz opowiemy o przypadku Chorwacji. Chorwacja pobiła w ubiegłym roku wszelkie swoje wcześniejsze turystyczne rekordy. Do kraju przyjechało o blisko 10% więcej turystów niż rok wcześniej oraz, co ważniejsze, więcej niż w fantastycznym roku 2019, czyli przed pandemią. Rekordowe wyniki odnotowała branża hotelowa, gastronomiczna i czarterowa. Rekordowe były turystyczne przychody dla całej chorwackiej gospodarki.
Najwięcej gości miał półwysep Istria, na drugim miejscu znalazł się Split z Dalmacją, a na trzecim Kvarner. Ofiarą własnego sukcesu padł Dubrownik, miasto uwiecznione w jednym z najpopularniejszych seriali wszechczasów, Grze o Tron, dusiło się od turystów. Była ich taka masa, że miasto zaczęło się bronić. Wydało serię decyzji antyturystycznych, wśród których najbardziej anegdotyczny jest zakaz toczenia po zabytkowym centrum walizek na kółkach. Brzmi zabawnie? Tylko dla tych, którzy w Dubrowniku nie mieszkają. Brukowane kamieniem ulice noc w noc niosły dźwięk ciągniętych stadami bagaży. Bagaże na kółkach zostały więc zakazane. Na progu lata Dubrownik przebił Wenecję jako najbardziej zatłoczone turystycznie miasto świata. Jesienią miasto wydało zakaz budowania apartamentowców z mieszkaniami pod najem krótkoterminowy. Zaczęło też skupować mieszkania, by zaoferować mieszkańcom długoterminowe umowy. Bo miasto, które ma niecałe 30 tysięcy mieszkańców, przyjęło w ubiegłym roku ponad milion gości i załamało się pod ich ciężarem. Stało się tak nieznośne, że Dubrowniczanie nie chcą już w nim mieszkać. Wszystko po tym, jak w styczniu ubiegłego roku Chorwacja weszła do strefy Schengen oraz przyjęła euro. Dla Europejczyków, zwłaszcza tych z północnej części kontynentu, stała się w ten sposób łatwo dostępnym krajem z klimatem podzwrotnikowym, z gwarancją pogody, najczystszym w tej części świata morzem i imponującymi zabytkami. Każdy Niemiec, Szwed czy Irlandczyk mógł wjechać do Chorwacji bez paszportu, mógł też płacić w euro, nie przeliczając cen z lokalnej waluty. Już na starcie sezonu chorwackie media donosiły, że wypoczynek na Makarskiej Rivierze jest dla statystycznego Chorwata finansowo nieosiągalny. Noclegi podrożały średnio o 1/5. W miejscowościach turystycznych ceny w sklepach spożywczych stały się wyższe niż w Niemczech i Austrii. O posiłkach w restauracjach nie wspominając. Horrendalnie drogie stało się nawet wynajęcie plażowych leżaków czy parasoli. Obroniły się jedynie ceny paliw, ale tylko dlatego, że kontrolował je rząd. Paradoksalnie najmniejszy udział w drożyźnie miało wprowadzenie w Chorwacji euro. Dla ilustracji konkrety. Gałka lodów w Dubrowniku 5 euro, hamburger na Istrii 22 euro, Aperol Spritz w Šibieniku 11 euro. Czy to samo wydarzy się właśnie teraz w Bułgarii?
Bułgaria z Rumunią wchodzą właśnie do strefy Schengen. Na swoją kolej czekały 15 lat dłużej niż Polska. Bułgaria ma długą granicę z Turcją, przez którą do Europy maszerowały setki tysięcy uchodźców z krajów arabskich. Zgodę dostała, gdy udowodniła, że jest w stanie skutecznie kontrolować u siebie migrację, w tym za pomocą budowanego wciąż granicznego płotu. Dlatego od kwietnia do Schengen Bułgaria wchodzi połowicznie na granicach lotniczych i morskich. Przylatujący na bułgarskie, a także rumuńskie lotniska obywatele Unii Europejskiej nie będą kontrolowani, podobnie w przypadku przejść morskich. Ale na przejściach drogowych wciąż będzie wymagane okazanie dokumentu tożsamości. W przypadku polskich podróżnych może to być dowód osobisty, muszą go mieć także dzieci. Aplikacja mObywatel nie wystarczy. Bułgaria i Rumunia wchodzą więc do Schengen na raty. Z takiego rozwiązania zadowolone są tylko częściowo, bo otwiera to drogę turystom. Większość ruchu turystycznego odbywa się samolotami do kurortów nad Morzem Czarnym, ale nie załatwia sprawy kolejek na zewnętrznych granicach, gdzie ciężarówki stoją i czekają na kontrolę po kilka dni. Sama tylko Rumunia w ciągu dekady miała na tym stracić 25 miliardów euro. Bułgaria ma nie pójść drogą Chorwacji, także dlatego, że wciąż dla większości zamożniejszych zachodnich Europejczyków jest miejscem nieoczywistym. Położona nieco na uboczu Europy, nie ma z Zachodem takich więzów jak Chorwacja, na przykład z Niemcami, którzy zostawiali na adriatyckim wybrzeżu miliony marek, jeszcze zanim Niemcy weszły do strefy euro, a Jugosławia się rozpadła. Operatorzy turystyczni są więc zdania, że ceny nie pójdą gwałtownie w górę, zwiększy się za to liczba turystów, zwłaszcza młodych, podróżujących na własną rękę. Bo zniknie przeszkoda w postaci obowiązku posiadania paszportu, zwiększy się konkurencja i jakość usług, bo wzrośnie zainteresowanie bułgarskimi kurortami czarnomorskimi. Bułgaria już więc liczy przyszłe zyski i ma nadzieję na jeszcze większy ruch z Polski. Dla polskich turystów bułgarskie morze jest najbliżej położonym celem wakacyjnych podróży lotniczych z gwarancją słońca i umiarkowanymi jeszcze cenami. Dlatego Bułgaria jest w Polsce wschodzącą turystyczną gwiazdą. W ubiegłym roku odwiedziło ją ćwierć miliona polskich turystów, czyli o 1/5 więcej niż rok wcześniej. W tym sezonie rząd Bułgarii prognozuje, że będzie ich więcej o kolejnych 20%, czyli w sumie 300 tysięcy. Bułgarzy chwalą się hotelami równie wygodnymi jak te w Grecji i znacznie niższymi cenami.
I na koniec o tym, że w tym roku Polacy nie będą oszczędzać na wakacjach. Z danych biur turystycznych wynika, że tłumnie ruszyliśmy po rezerwacje, a ten rok może być historycznie najlepszy. Już w styczniu i lutym liczba rezerwacji była wyższa niż w rekordowym 2019. Większe jest zainteresowanie wakacjami z wyższej półki. Wygląda więc na to, że wychodzący z kryzysu kosztów życia Polacy odbiją sobie w ten sposób całoroczne zaciskanie pasa i całoroczny brak komfortu pod plażowym parasolem i na ręczniku nad basenem w ciepłych krajach. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.